Czy kiedykolwiek czułeś, że toczysz walkę z samym sobą, próbując pokonać coś, co zawsze wydaje się silniejsze? To uczucie, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, wyczerpanie zawsze powraca, strach pozostaje, a zwycięstwo, cóż, zwycięstwo wydaje się czymś, co mają inni, nie ty. Prawdziwe zwycięstwo w Chrystusie Jezusie może wydawać się odległe, gdy dusza jest wyczerpana. Ale co jeśli wszystko, w co wierzyłeś w kwestii zwycięstwa, było niepełne? Życie chrześcijańskie nie obiecywało braku zmagań. Jezus powiedział wręcz jasno: na tym świecie doznacie ucisku. Jana 16:33. Ale w tym samym zdaniu jest coś, co zmienia wszystko. I do tego dojdziemy. A teraz zajrzyj w głąb siebie. Ile razy próbowałeś być wystarczająco silny, mieć wystarczająco dużo wiary, wystarczająco dużo się modlić. I wciąż czułeś, że to nie wystarczy? To nie brak wiary. Chodzi o to, że być może szukasz zwycięstwa w Chrystusie w niewłaściwym miejscu. Czy wiesz, co się dzieje, gdy próbujemy zwyciężyć sami? Wyczerpujemy się, niesiemy ciężary, które nie były nasze. Walczymy w bitwach, które już zostały wygrane. A potem pojawia się poczucie winy. Dlaczego ja nie mogę? Dlaczego moja wiara nie działa jak u innych? Weź głęboki oddech. Nie jesteś sam w tym uczuciu. Co więcej, zwycięstwo pośród zmagań nigdy nie polegało na tym, że jesteś niezwyciężony. Chodziło o to, że ktoś większy walczył za ciebie. Pomyślcie o tym, kiedy Dawid stanął do walki z Goliatem, nie wygrał, bo sam był gigantem. Wygrał, bo znał tego, który go wzmocnił. Kiedy Paweł był uwięziony, skuty łańcuchami, fizycznie pokonany w oczach świata, pisał o duchowym zwycięstwie w Jezusie z autorytetem, który wciąż rezonuje. Prawdziwe zwycięstwo nad strachem i lękiem nie przychodzi, gdy eliminujemy problemy. Przychodzi, gdy odkrywamy, kto już je za nas pokonał. Oto palące pytanie. Co oznacza prawdziwe zwycięstwo? Czy to nigdy nie upaść? Czy to nigdy nie odczuwać strachu? A może istnieje zwycięstwo według Biblii, którego jeszcze w pełni nie doświadczyliśmy? Zwycięstwo, które trwa, nawet gdy wszystko wokół nas się wali. Bo jeśli istnieje, musisz się z nim spotkać teraz. Niektórzy ludzie zdają się mieć wszystko. Sukces, uznanie, imponujące osiągnięcia, ale spójrz im w oczy, naprawdę spójrz. Jak często zewnętrzny blask skrywa pustkę, której żadne osiągnięcie nie jest w stanie wypełnić. Świat uczy, że zwycięstwo polega na gromadzeniu, dominowaniu, byciu zawsze na szczycie. Ale ta recepta na końcu pozostawia gorzki posmak, bo zwycięstwo według Biblii nigdy nie jest mierzone tym, co posiadasz, ale tym, kim jesteś w Chrystusie. Opowiem wam o człowieku imieniem Józef. Wyobraźcie sobie tę scenę. Był ukochanym synem, miał marzenia od Boga, obiecującą przyszłość. Aż jego bracia, wiedzeni zazdrością, wrzucili go do dołu i sprzedali w niewolę. To koniec, koniec. Przynajmniej tak by każdy pomyślał. Józef trafił do Egiptu daleko od domu sam, zapomniany. A jakby tego było mało, został niesłusznie oskarżony i wtrącony do więzienia. Lata w ciemności, lata oczekiwania. Teraz odpowiedz szczerze, gdyby to przydarzyło się tobie, co powiedziałby twój umysł? Bóg mnie opuścił. Moje marzenia były kłamstwem. Przegrałem. Dokładnie to samo powiedziałby świat. Totalna porażka. Ale Józef nadal wierzył. Pozostał prawy. Nadal wierzył, że istnieje większy cel, nawet gdy wszystko wskazywało na coś przeciwnego. I wiesz, co się stało? Bóg wskrzesił go z więzienia prosto do pałacu. Nie dlatego, że Józef walczył, aby tam dotrzeć, ale dlatego, że Bóg zapisał zwycięstwo w życiu chrześcijańskim, które wykraczało daleko poza to, co Józef mógł dostrzec. Zwrot akcji jest piękny, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że Józef zwyciężył jeszcze przed wyjściem z więzienia. Wygrał, gdy postanowił wybaczyć. Wygrał, gdy odrzucił gorycz. Wygrał, gdy zachował czyste serce w sytuacji, która usprawiedliwiałaby jakąkolwiek urazę. Na tym polega różnica między zwycięstwem, jakie oferuje świat, a prawdziwym zwycięstwem w Chrystusie Jezusie. Jedno zależy od okoliczności, drugie przemienia cię od wewnątrz, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Świat wmawia ci, że musisz rywalizować, wspinać się po szczeblach kariery, udowadniać swoją wartość. Chrystus oferuje ci coś radykalnie innego. Odpoczynek, tożsamość, cel, który nie zachwieje się, gdy wszystko się rozpada. Możesz mieć cały świat w swoich rękach i nadal być zgubionym. Albo możesz stracić wszystko i odnieść absolutne zwycięstwo w Chrystusie. Powiedz mi więc, czy chcesz zwycięstwa, które zależy od tego, czy wszystko pójdzie dobrze, czy zwycięstwa, które przetrwa, nawet jeśli nic nie ma sensu? Oto punkt zwrotny. Przygotuj swoje serce, bo ta prawda ma moc odbudowania wszystkiego, co zostało w tobie złamane. Prawdziwe zwycięstwo w Chrystusie Jezusie nie rodzi się z twojego wysiłku, nie pochodzi z twojej zdolności do wytrwania, nie zależy od tego, ile razy uda ci się podnieść po upadku. Już zostało zdobyte. Całkowicie. Zdecydowanie. Przez Jezusa dokonało się.
Trzy słowa, które zmieniły historię na zawsze. J 19:30. Kiedy Jezus wypowiedział te słowa na krzyżu, nie powiedział: jestem zmęczony. Oświadczył: dzieło jest ukończone, bitwa wygrana, dług spłacony. Czy rozumiesz głębię tego? Nie walczysz o zwycięstwo, walczysz z powodu zwycięstwa, które Chrystus już odniósł. To zmienia wszystko. Pomyśl o tym w ten sposób. Wyobraź sobie, że walczysz z potężnym wrogiem i nagle ktoś potężniejszy wkracza do walki, wygrywa dla ciebie i mówi: to wszystko, teraz musisz tylko zaufać temu, co już zrobiłem. Brzmi zbyt prosto, prawda? I tu właśnie popełniamy błąd, bo całe życie uczymy się, że zwycięstwo zależy od tego, co robimy. A Jezus przychodzi i mówi: nie, chodzi o to, co zrobiłem. Zwycięstwo, które pochodzi od Boga, to nie medal, który zdobywa się za dobre zachowanie. To dar, który otrzymuje się z łaski. A łaska, mój przyjacielu, to właśnie to, niezasłużona przychylność. Nie musiałeś być wystarczająco silny. Nie musiałeś znać wszystkich odpowiedzi. Nie musiałeś ukrywać swoich słabości. Chrystus zwyciężył za ciebie. A teraz zaprasza cię do przeżycia tego zwycięstwa. Religia mówi ci: staraj się bardziej, módl się więcej, bądź lepszy. Ewangelia mówi ci: wykonało się, odpocznij, już zwyciężyłem. A kiedy w końcu to zrozumiesz, kiedy to objawienie głęboko zakorzeni się w twoim duchu, wszystko zaczyna się zmieniać. Bo zwycięstwo z Chrystusem nie polega na byciu doskonałym. Chodzi o zaufanie temu, który jest. To nie tylko miła prawda na niedzielę, to fundament wszystkiego. A jeśli straciłeś ją z oczu, czas ją na nowo odkryć. Zanim przejdziemy dalej, pozwólcie, że zrobię sobie krótką przerwę. Jeśli ta wiadomość porusza wasze serca, zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka. To pomoże większej liczbie osób odnaleźć to słowo nadziei. I uwierzcie mi, ktoś musi usłyszeć właśnie to dzisiaj. Dobra, ruszamy dalej. Krzyż dla wielu jest symbolem cierpienia, porażki, śmierci. I nim był, ale był też, i to jest chwalebna tajemnica Ewangelii, największym triumfem, jakiego wszechświat kiedykolwiek był świadkiem. Jezus zwyciężył dla nas dokładnie w chwili, gdy wydawało się, że został pokonany. Podczas gdy żołnierze szydzili, gdy jego uczniowie uciekali, gdy niebo pociemniało, Bóg przepisywał historię ludzkości. Spójrz na boski geniusz w tym.
Wróg myślał, że wygrywa. Szatan, grzech, śmierć, wszyscy myśleli, że krzyż to koniec. Ale to właśnie tam został podpisany ich wyrok, bo na tym krzyżu Jezus umarł nie tylko za ciebie, umarł jako ty. Wziął na siebie twoją winę, twój wstyd, twoje potępienie. A kiedy zmartwychwstał? Wskrzesił cię razem z sobą. Ale Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Efezjan 2, 4, 5. Oznacza to, że zwycięstwo na krzyżu Chrystusa nie jest czymś odległym, nie jest tylko starożytną historią. To obecna rzeczywistość dla każdego, kto wierzy. Kiedy Jezus pokonał śmierć, pokonał wszystko, co miało nad tobą władzę. Cały strach, całe oskarżenie. Każdy ciężar, który sprawiał, że myślałeś, że nigdy nie będziesz wystarczająco dobry. Krzyż był miejscem, gdzie Bóg powiedział: dość, to kończy się tutaj, synu mój, córko moja, jesteś wolny. Czy znasz najbardziej wyzwalającą prawdę? Triumf w Chrystusie Jezusie nie zależy od tego, czy będziesz panował nad wszystkim. Nie zależy od tego, czy nigdy nie zawiedziesz, bo gdyby tak było, bylibyśmy zgubieni od samego początku. Ale zależy od tego, co On uczynił. A to, co On uczynił, jest doskonałe, kompletne, wystarczające. Na zawsze. Więc za każdym razem, gdy poczucie winy próbuje cię przekonać, że nie jesteś godzien, przypomnij sobie o krzyżu. Za każdym razem, gdy strach próbuje cię sparaliżować, przypomnij sobie o zmartwychwstaniu. Zwycięstwo jest już zapewnione, wystarczy uwierzyć i żyć od tego momentu. Ogromną ulgę odczuwasz, gdy w końcu to rozumiesz. Przezwyciężanie z Chrystusem nie polega na byciu silnym. Chodzi o szczerość w stosunku do swojej słabości i pozwolenie, by Jego moc cię wspierała. Paweł zrozumiał to w sposób, który całkowicie odmienił jego życie. Modlił się, błagał, prosił Boga, aby usunął cierń w ciele, który go dręczył. I wiesz, jaka była odpowiedź? Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. 2 Koryntian 12:9. Przeczytaj to jeszcze raz. Powoli. Łaska Boża wystarczy, nie twoja siła, nie twoja zdolność do samotnego wytrwania, nie twoja umiejętność robienia wszystkiego zawsze idealnie. Zwycięstwo dzięki łasce Bożej przychodzi dokładnie tam, gdzie się zatrzymasz. Tam, gdzie nie możesz już iść dalej. Tam, gdzie przyznajesz, Panie, nie dam rady. Właśnie tam najwyraźniej objawia się moc Chrystusa. Dorastamy słysząc, że musimy być silni, że słabość jest wstydliwa, że przyznanie się do porażki jest oznaką porażki.
A potem, wyczerpani, stajemy przed Bogiem, próbując ukryć, że jesteśmy załamani, udając, że wszystko jest w porządku. Ale Bóg nie potrzebuje twojej siły. On pragnie twojego zaufania. Chce, żebyś przyszedł złamany i powiedział: potrzebuję Ciebie, sam nie dam rady. I wiesz, co się dzieje, kiedy to robisz? Kiedy w końcu przestajesz udowadniać, że jesteś w stanie i po prostu odpoczywasz w Nim, moc Jezusa, by zwyciężyć, staje się realna w twoim życiu. Nie w magiczny sposób, jak teraz wszystko będzie łatwo, ale w głęboki sposób, kiedy uświadamiasz sobie, że nawet w trudnościach nie jesteś sam. Nawet gdy okoliczności się nie zmieniają, ty się zmieniasz. Zmienia się twoje serce. Bo prawda jest taka, Chrystus nie wzywa cię do samowystarczalności, wzywa cię do całkowitego polegania na Nim. A kiedy nauczysz się spoczywać w tej zależności, kiedy przestaniesz konkurować z własnymi ograniczeniami i po prostu zaufasz, życie chrześcijańskie przestanie być wyczerpującym wyścigiem, a stanie się wędrówką wspieraną łaską. Pytanie nie brzmi, czy jesteś wystarczająco silny. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów pozwolić, by siła Chrystusa wystarczyła. Porozmawiajmy o tym, czego nikt nie widzi. O bitwach, które toczą się w ciszy twojego umysłu o 3:00 nad ranem. O myślach, które cię oskarżają, wspomnieniach, które cię prześladują, strachu, który ściska ci serce bez ostrzeżenia. Duchowe zwycięstwo w Jezusie to nie tylko zewnętrzne okoliczności, to to, co dzieje się w tobie, gdy nikt nie patrzy. Wiesz, o czym mówię. Ten cykl myśli, który wydaje się nie mieć końca. Poczucie winy, które zawsze powraca, nawet po tysiąckrotnym żalu. Niepokój, który przyspiesza bicie serca na samą myśl o jutrze. Strach, który paraliżuje, nawet gdy racjonalnie wiesz, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. To niewidzialne bitwy. I są realne. Tak realne, że często są bardziej wyczerpujące niż jakakolwiek fizyczna walka. Ale posłuchaj, zwycięstwo nad strachem i lękiem nie oznacza, że nigdy więcej ich nie poczujesz. Oznacza to, że nie mają już one nad tobą ostatniego słowa. Jezus powiedział: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. J 14:27. Pokój, który On oferuje, nie zależy od tego, czy wszystko wokół ciebie będzie idealne.
On istnieje pośród chaosu. Czy pamiętasz, jak Paweł i Sylas zostali uwięzieni, bici z nogami zakutymi w dyby i zaczęli śpiewać? Nie dlatego, że sytuacja się poprawiła, ale dlatego, że codzienne duchowe zwycięstwo to wybór uwielbienia, gdy wszystko podpowiada ci, żebyś się poddał. To wybór zaufania, gdy umysł podpowiada ci, żebyś się martwił. To wybór pamiętania o wierności Boga, gdy strach próbuje cię przekonać, że On o tobie zapomniał. Oto prawda, która może cię dziś wyzwolić. Nie musisz wygrywać tych bitew sam. Chrystus nie pozostawił cię bezradnym. Dał ci Ducha Świętego, który mieszka w tobie i wstawia się za tobą, gdy nawet nie wiesz, jak się modlić. Dał ci słowo, które jest ostrym mieczem przeciwko wszelkim kłamstwom wroga. Dał ci obietnice, które w nim są tak i amen. Więc kiedy nadejdzie niewidzialna bitwa, a nadejdzie, będziesz miał gdzie stanąć. Będziesz miał kogoś, komu możesz zaufać. Będziesz miał zwycięstwo, które już zostało odniesione i czeka, aż je odniesiesz. W życiu każdego chrześcijanina nadchodzi krytyczny moment. To ten moment, kiedy wszystko idzie nie tak, modlitwy wydają się bez odpowiedzi, a pokusa poddania się jest realna. To wtedy wiara staje przed największą próbą, wytrwałością. Nie z powodu uczuć, nie dlatego, że to ma sens, ale dlatego, że w głębi duszy wiesz, że Chrystus jest jedyną pewnością, jaką masz. Zwycięstwo wiary chrześcijańskiej objawia się właśnie tam, kiedy decydujesz się wierzyć, nawet nie widząc, kiedy decydujesz się stać, nawet z drżącymi nogami, bo chodzimy w wierze, a nie w widzeniu. 2 Kor 5:7. Wzrok ukazuje problem. Wiara widzi tego, który jest większy niż jakikolwiek problem. A kiedy decydujesz się w to wierzyć, nie jako ucieczkę od rzeczywistości, ale jako kotwicę w niej, w sferze duchowej dzieje się coś potężnego. Pamiętasz Hioba? Stracił wszystko. Dzieci, majątek, zdrowie, szacunek. Nawet jego żona powiedziała, złorzecz Bogu i umrzyj. Rozumiesz ją, prawda? Czasami ból jest tak wielki, że porzucenie wszystkiego wydaje się jedynym wyjściem. Ale Hiob, nawet nie rozumiejąc, nawet nie zadając pytań, zdecydował się na coś rewolucyjnego. Choćby mnie zabił, będę w nim ufał. I 13:15. To siła w Chrystusie, by przezwyciężyć. Nie siła, by zmienić sytuację. Siła, by pozostać wiernym, nawet gdy ona się nie zmienia.
I popatrz, to nie jest romantyzowanie cierpienia. To nie jest udawanie, że wszystko jest w porządku, kiedy tak nie jest. To brutalna szczerość wobec Boga w kwestii bólu i mimo to wybór zaufania. To powiedzenie, Panie, nie rozumiem, to za bardzo boli, ale wiem, kim jesteś i zostanę tu z Tobą. To chrześcijańska wiara i zwycięstwo spotykają się w najgłębszej części duszy, bo zwycięstwo nie polega na tym, żeby nigdy nie upaść. Zwycięstwo polega na upadkach i dzięki łasce Bożej na podniesieniu się. Zwycięstwo nie polega na tym, żeby nigdy nie wątpić. Zwycięstwo polega na tym, żeby zanieść swoje wątpliwości na krzyż i pozwolić, by światło prawdy je rozwiało. Zwycięstwo nie polega na tym, żeby zawsze czuć się silnym. Zwycięstwo to świadomość, że kiedy jesteś słaby, Chrystus jest twoją siłą. Czy jesteś teraz w podobnej sytuacji, gdzie wszystko każe ci się poddać, ale coś w tobie uparcie chce zostać? Trzymaj się mocno. Wiara, która postanawia trwać, nawet gdy jest trudno. Ta wiara przenosi góry. Ta wiara podoba się Bogu. Ta wiara zwycięża. Wkraczamy teraz na delikatny teren, bo wróg uwielbia szeptać kłamstwo. Znów upadłeś. Bóg nie może użyć kogoś takiego jak ty. Twoja przeszłość cię definiuje. Nie zasługujesz na zwycięstwo. A potem pojawia się poczucie winy. Ciężkie, duszące, sprawiające, że wierzysz, że na zawsze jesteś uwięziony w tym, kim kiedyś byłeś. Ale słuchaj prawdy z otwartym sercem. Zwycięstwo nad grzechem nie oznacza, że stajesz się doskonały. Oznacza to, że grzech nie jest już twoim panem. Albowiem grzech nie będzie nad wami panował, bo nie jesteście pod prawem, lecz pod łaską. Że 6:14. Czy rozumiesz wagę tego stwierdzenia? Nie jesteś już potępiony. Nie jesteś już związany tym, co zrobiłeś. W Chrystusie jesteś nowym stworzeniem. Niektórzy ludzie żyją z poczuciem winy, które Jezus poniósł już na krzyżu ponad 2000 lat temu. Niosąc ciężar, który już powiedział, dałem to za ciebie, zostaw to mnie. I uparcie go odbieramy, jakby nasza samokara była skuteczniejsza niż jego ofiara. To tak nie działa. Zwycięskie życie w Chrystusie zaczyna się, gdy przyjmujesz przebaczenie, które On oferuje. Nie dlatego, że na nie zasługujesz, ale dlatego, że On jest miłosierny. Pomyśl o łotrze na krzyżu. Nie miał czasu, by zmienić swoje życie, czynić dobro, udowodnić, że jest godzien. Wystarczyło, że rozpoznał, kim jest Jezus i poprosił, wspomnij na mnie. A Jezus pełen łaski odpowiedział, Dziś będziesz ze mną w raju. Łuka 23:43. Dzisiaj. Nie jutro, kiedy się upewnisz. Dzisiaj. Ponieważ zwycięstwo nad winą nie jest stopniowe. Jest natychmiastowe, jest ogłoszone, jest ostateczne. To nie oznacza końca walki z grzechem. Oznacza koniec oskarżenia. Możesz upaść, możesz zawieść, ale w Chrystusie z martwych wstaniesz. Nie zawstydzony, lecz przywrócony, niepotępiony, lecz kochany. Twoja tożsamość nie tkwi w grzechu, jest w Nim, który cię od niego odkupił. Jeśli więc coś z przeszłości cię prześladuje, jeśli paraliżuje cię poczucie winy, posłuchaj tego, jakby Jezus mówił ci bezpośrednio: jesteś przebaczony, całkowicie, jesteś wolny, teraz krocz w wolności, którą dla ciebie wywalczyłem. To jest zwycięstwo, które wyzwala, to jest zwycięstwo, które przemienia. Zwycięstwo w Chrystusie nie jest wydarzeniem jednorazowym. To nie ten moment przebudzenia, w którym czujesz ogień Boży i myślisz, dobrze, teraz to się stanie. Nie żeby te chwile nie były prawdziwe, są, ale życie chrześcijańskie to podróż, a w tej podróży będziesz potrzebować zwycięstwa Chrystusa nie raz, ale każdego dnia, każdego ranka, w każdej decyzji, w każdej trudnej chwili. Prawda jest taka, że będą dni, kiedy obudzisz się z poczuciem, że nie masz siły, by iść dalej. Będą chwile, kiedy twoja wiara będzie wydawała się słaba. Będą upadki, potknięcia, chwile, kiedy spojrzysz wstecz i pomyślisz, o nie, znowu ja? I właśnie tu pojawia się piękno nadziei i zwycięstwa w Jezusie. Nie chodzi o to, by być doskonałym. Chodzi o to, by trwać. Dawid to rozumiał. On, człowiek według serca Bożego, upadł bardzo. Zgrzeszył, skłamał, próbował to ukryć. Ale gdy stanęła przed nim konfrontacja, nie poddał się. Powrócił, zawołał: stwórz we mnie, Boże, serce czyste i odnów we mnie ducha niewzruszonego. Psalm 51:10. Nie pozostał w pułapce wstydu. Uciekł z powrotem do Ojca, a Bóg go uzdrowił. Bo zwycięstwo w życiu chrześcijańskim nie polega na tym, by nigdy nie upaść. Chodzi o to, by zawsze powracać. Jest takie powiedzenie, które trzeba wypowiedzieć. Proces jest również zwycięstwem. Nie musisz dotrzeć do celu, aby świętować. Każdy krok w stronę Chrystusa, każdy wybór, by zaufać zamiast się poddać, każdy poranek, gdy budzisz się i postanawiasz uwierzyć na nowo, to jest zwycięstwo. Może się wydawać niepozorne, może nie budzić aplauzu, Ale w Królestwie Bożym wierność w ukryciu jest cenniejsza niż popisywanie się przed innymi. I spójrz, Chrystus wie, że jesteś człowiekiem, zna twoje ograniczenia. Nie wymaga od ciebie doskonałości. Oferuje ci łaskę, łaskę na dziś, łaskę, by zacząć od nowa, łaskę, która mówi: nie poddam się, zostań ze mną. To jest zwycięstwo, które podtrzymuje. Nie dlatego, że jesteś silny, ale dlatego, że On jest wierny. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi już teraz. Nie musisz mieć wszystkiego poukładanego. Wystarczy, że zrobisz kolejny krok, a Chrystus będzie przy tobie, będzie cię wspierał, będzie cię prowadził, będzie cię przemieniał po drodze. Dotarliśmy do końca. I oto objawienie, które obiecałem na początku. Zwycięstwo, które przemienia życie, nie polega na zmianie okoliczności. Chodzi o zmianę ciebie. Chodzi o to, kim się stajesz, decydując się żyć zakorzenionym w Chrystusie. A to zmienia wszystko. Kiedy naprawdę zrozumiesz, że twoje zwycięstwo już zostało osiągnięte, przestaniesz żyć w rozpaczy. Przestaniesz próbować udowadniać swoją wartość. Przestaniesz rywalizować z innymi, porównywać się z innymi, mierzyć swój sukces światowymi standardami. Znajdziesz ukojenie, pokój, cel, który nie zależy od poklasku ani widocznych rezultatów. Żyjesz z bezpieczną tożsamością. Syn, córka Boga, zwycięska w Nim. A to zwycięstwo się rozprzestrzenia. Przemienia twoje relacje, ponieważ nie musisz już wszystkiego kontrolować. Przemienia twoje wybory, ponieważ wiesz, że nie jesteś sam. Przemienia twoją przyszłość, ponieważ ufasz temu, który pisze twoją historię. Prawdziwe zwycięstwo w Chrystusie Jezusie nie polega na przetrwaniu. Chodzi o życie, prawdziwie, z celem, z nadzieją, z pewnością, że cokolwiek się stanie, jesteś w nim bezpieczny. Spójrz więc, co do tej pory zrobiłeś. Dotarłeś do końca tego przesłania. I wiesz dlaczego? Bo coś w tobie wie, że potrzebujesz tego zwycięstwa. Masz dość próbowania w samotności, masz dość dźwigania ciężaru. Chcesz doświadczyć tego zwycięskiego życia, które obiecał Chrystus. A dobra nowina brzmi, jest ono dostępne. Teraz, dla ciebie. Nie musisz czekać, żeby stać się silniejszym. Nie musisz czekać, żeby stać się świętszym. Nie musisz mieć wszystkiego poukładanego. Potrzebujesz tylko jednego – wiary. Wiary, by powiedzieć: Jezu, wierzę, ufam.
Spoczywam w zwycięstwie, które dla mnie odniosłeś. A kiedy to zrobisz, kiedy w końcu puścisz i pozwolisz Mu się nieść, zrozumiesz. Zwycięstwo nie polegało na twoim zwycięstwie. Chodziło o to, byś pozwolił temu, który już zwyciężył, podnieść cię. Lecz Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. 1 Koryntian 15:57. Nie twoją siłą, nie twoim wysiłkiem, przez Niego. Zawsze było to przez Niego i zawsze będzie. Więc wstań, odetchnij. Nie jesteś pokonany. W Chrystusie jesteś więcej niż zwycięzcą, a to zwycięstwo przemienia wszystko. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, jeśli coś tutaj rozpaliło na nowo nadzieję, którą myślałeś, że utraciłeś, nie trzymaj tego dla siebie. Udostępnij ten film. Oznacz osobę, która potrzebuje usłyszeć, że zwycięstwo już zostało osiągnięte. Zostaw komentarz, w którym napisz, jak Bóg przemówił do ciebie poprzez to przesłanie, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj go teraz. Jesteśmy tu co tydzień z przesłaniami, które wzmocnią twoją wiarę i przypomną ci, kim jesteś w Chrystusie. Pamiętaj, prawdziwe zwycięstwo w Jezusie Chrystusie nie jest czymś odległym. To nie przywilej dla nielicznych. To rzeczywistość dla każdego, kto wierzy. Nie musisz być doskonały, wystarczy, że zaufasz, a kiedy zaufasz, kiedy spoczniesz w zwycięstwie, które On już odniósł, twoje życie się zmieni, zmienią się twoje decyzje, zmieni się twoja przyszłość, więc śmiało. Żyj ze świadomością, że jesteś zwycięzcą. Nie dlatego, że jesteś silny, ale dlatego, że ten, który w tobie mieszka, zwyciężył wszystko. I nic, absolutnie nic, nie może cię oddzielić od tej miłości, tej łaski, tego zwycięstwa. Bo każdy, kto narodził się z Boga, zwycięża świat, a tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. 1 Jana 5:4. Zwycięstwo jest twoje, w Chrystusie, na zawsze.